Witam Was wszystkich. Hello everybody. Today I would like to show you all the plates, registration plates, uh, which you can buy in Crash Drive three. Widzimy się za chwilkę, pokażę Wam wszystkie tablice rejestracyjne w grze Crash Drive three. Alright, this is Lucifer. I za pomocą Lucyfera pokażę Wam wszystkie tablice rejestracyjne. First one is standard one, just for free. The second one is cartoon. Kartonowa tablica. Wygląda trochę, a jak drewniana bym powiedział nawet może. Another one is Canyon. Canyon bardzo fajnie przypomina nam e, lokalizację w tej grze. Spoko. Next one is forest. Uh, could be, in my opinion, a little bit uh, more trees, but it's okay. Dziwne, że na lesie mamy domek tutaj, ale jest spoczko. Next one is Arctic. Uh, wow, snowman, some house, cool. Arktyka naprawdę fajna, bałwanek, jest klimacik. Moon is next one, another, and it's very similar to location in this game. No, tablica z księżyca jest bardzo fajna. Te trójkątne piramidy są na planszy. Bardzo przypomina lokalizację. Spoczko, fajna. No i mamy drewnianą. The wood one. Looks uh, very similar to cartoon, but it's different as you see. And now it's just white. Biała, każdy widzi, nie ma co komentować. Yellow. Yellow is the same color as flames, so it's cool. Silver. Silver could be more, looks like silver, it's rather gray in my opinion. Uh, bardziej to jest szare niż srebrne, no ale okej. And the last one is gold. And gold is the best if you don't want to have some image at your uh, plates. No więc ta złota idealnie pasuje. Niestety mój nick Angel six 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 jest za długi do tej tablicy, więc skrócony został. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Wkrótce następne odcinki z tej gry. Thanks for watching. See you soon in another movies from this game. Bye bye.